Pomaganie jest dziecinnie proste? Zdaniem uczniów i dyrekcji Szkoły Podstawowej nr 84 we Wrocławiu tak. Wszystko za sprawą siódmej charytatywnej sztafety pływackiej, wydarzenia organizowanego cyklicznie po to, by pomóc podopiecznym Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci.
22 listopada o godzinie 9 na naszym szkolnym basenie rozpocznie się siódma już charytatywna sztafeta pływacka. Idea jest bardzo prosta naszej sztafety. Za 5 zł można przepłynąć 25 metrów. Płyną głównie dzieciaki, nauczyciele, niekiedy rodzice.
Organizujemy na co dzień bardzo dużo różnych akcji, w tym między innymi charytatywną sztafetę pływacką. Fundusze zebrane ze sztafety przekazujemy na fundację, na potrzeby Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci.
Pomysł przyszedł tak znienacka. U nas bardzo prężnie działa wolontariat, samorząd szkolny i dlatego wspólnymi siłami stwierdziliśmy, że zrobimy coś jeszcze oprócz tego, co robimy, a że mamy basen szkolny, że mamy mnóstwo dzieciaków, które są z otwartym sercem chcą pomagać, więc wymyśliliśmy sztafetę charytatywną.
Jak nam powiedziała opiekunka szkolnego koła wolontariatu, uczniowie bardzo chętnie włączają się w akcję.
One są zakochane w tej akcji, kręcą filmy, zbierają pieniążki. W zeszłym tygodniu mieliśmy kiermasz ciast zorganizowany też z tej okazji. No, robią wszystko z serduchem wielkim, także zawsze, zawsze działają.
Moja działalność polega na tym, że w czwartej, piątej i szóstej klasie właśnie pływałam. W tym roku jednak nie będę pływała, bo będę wpłacała, bo dawno nie pływałam po prostu i no, nie wiem, czy wrócę do tej formy.
Zebrałem już pieniądze od rodziny i mam zamiar przepłynąć no z kilka długości.
Nasza klasa najczęściej jest klasą, która nazbierała najwięcej lub prawie najwięcej pieniędzy <clears throat> na tą akcję. No i tym sposobem pomagamy tym chorym dzieciom.
Fundacja Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci nie mogłaby istnieć bez przyjaciół, a niewątpliwie takimi przyjaciółmi są uczniowie i dyrekcja szkoły, której pięknie dziękujemy za podtrzymanie ich tradycji, która jest nam dedykowana. W zeszłym roku 70 kilometrów przepłynięte, ponad 15 tysięcy złotych, które zostało pozyskanych właśnie na rzecz naszych podopiecznych, których mamy 75, a niebawem czwórka kolejna do przyjęcia.
Aby jak najwięcej pomóc podopiecznym Fundacji Wrocławskie Hospicjum dla Dzieci, uczniowie szukają sponsorów, najczęściej wśród rodziny czy znajomych. Jednak jak podkreślają organizatorzy, zewnętrzni fundatorzy są równie mile widziani.
Przepłynięcie jest zależne od zebranych pieniędzy, więc lepiej, żeby więcej wpłacili. I wtedy dzieciaki chętnie ten dystans przepłyną.
W poprzednich 6 edycjach szkole udało się zebrać blisko 50 tysięcy złotych, a uczniowie przepłynęli ponad 240 kilometrów.
W tej chwili mamy do przepłynięcia ponad 41 tysięcy metrów.
Każdy tak jakby czeka na ten dzień, ponieważ to jest po pierwsze możliwość popływać, tak długo popływać, Po drugie, to jest też możliwość zrobić jakieś dobro i później po prostu jak dla mnie, to czuję się lepiej, jak wpłacam pieniądze, jak czuję, że pomogłam komuś w tym świecie.
Zachęcam do wzięcia udziału w akcji, czy przepłynięcia basenu, czy wpłaceniu nawet 5 zł na dzieci, na chore dzieci z tej akcji. Jest to dobre rozwiązanie zarówno dla nas, jak i dla innych i po prostu możemy szybko i w łatwy sposób to zrobić.
Przede wszystkim chodzi o to, żeby dać z siebie dużo, dużo dobra i żeby dobrze się bawić.
Wszystkie informacje znajdują się na naszej stronie internetowej www.sp84.wroclaw.pl. Tam też jest link do zrzutki, przez którą można wpłacić. Z całego serca zachęcam, bo płyniemy dla tych dzieciaków, które płynąć nie mogą.
Ewa Miedzwiecka, Echo24.